Witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Prosiliście mnie o odcinek z mapy HOF BERGMANN i dzisiaj właśnie przygotuję dla Was prezentację i recenzję, moją osobistą, subiektywną recenzję tej mapy. Czy będzie mi się tutaj dobrze grało, czy zakocham się w tej mapie, a może wręcz przeciwnie. Oglądaj do końca ten materiał. Już teraz na niego Cię bardzo serdecznie zapraszam. Jeśli jesteś tu nowy, zostaw koniecznie suba z dzwoneczkiem. No a my jesteśmy już na mapie HOF BERGMANN, no i przede wszystkim pokażę Wam dzisiaj to gospodarstwo, przejedziemy się po mapie, zobaczymy, co tutaj jest ciekawego, no i przede wszystkim powiem Wam, czy ja będę grał na tej mapie, czy ona mi się podoba, jakie są według mnie jej słabe, mocne strony, może nie ma żadnych mocnych, może nie ma żadnych słabych, zobaczymy, więc lecimy, moi drodzy. Tak wygląda mapa z lotu ptaka, do tego obrazka jeszcze sobie wrócimy za chwilę. Na ten moment, jak widzicie, mamy 1 500 000 euro na koncie. Odpaliłem sobie grę w trybie wolnego farmera, więc popatrzcie, mamy tutaj taczki. Te taczki powinny być możliwe do jazdy. Zobaczcie, możemy sobie jeździć tymi taczkami i to naprawdę jest super modzik. HOF BERGMANN wymaga kilku modów, które są również dołączone w paczuszce, więc bardzo fajnie to wygląda, naprawdę. To już jest plusik. To już jest plusik, który na pewno trzeba oddać tej mapce. Natomiast teraz już może zacznijmy po kolei. Gdy zaczynamy sobie rozgrywkę, to jak widzicie mamy tutaj John Deere'a, tam mamy troszeczkę nasion, także możemy od razu wyjechać na siew. Mamy również Fendta w wersji Vario. Fajnie wygląda ten Fendt z tymi grubymi kołami, naprawdę wygląda tak przysadziście, tak masywnie. Bardzo mi się podoba ta wersja Fendta. Następnie mamy Albut Universal Bucket Mini. Jest to, o właśnie, przepraszam, to co powiedziałem, to jest oczywiście ta łyżka z przodu, natomiast czemu nie mogę, o! Natomiast my oczywiście mamy tutaj przyrząd marki Scheffer, Scheffer 2630, jest to ta ładowarka, którą możemy sobie, jak widzicie tutaj, ogarnąć konie. Jesteśmy teraz w środku stajni dla koni, o tym też za chwilę. Mamy Deutz-Fahr Topliner, więc na pewno znacie ten kombajn chociażby z mapy Elm Creek, chociażby. Dalej mamy Fliegl, przyczepkę Fliegl, którą możemy sobie podłączyć, ale również mamy tutaj, jeśli dobrze widzę, jest to Massey Ferguson ciągnik, dobrze widzę, mamy też mniejszą przyczepkę z prawej strony. No i mamy taki fajny rowerek z przyczepką, co nie ukrywam, jest dość ciekawym tutaj patentem na poruszanie się po mapie, więc może pokażę Wam to teraz, jak to wygląda, jak tutaj się jeździ po mapie właśnie takim rowerkiem. Możemy jeździć z przyczepką bądź bez. Ja sobie teraz pojadę bez przyczepki. Rowerek już na pewno widzieliście na mapce, chociażby na mapce której? Na osadzie. Oj, troszkę za ostro wjechałem i wjechałem w płot, jak widzicie. Ten rowerzysta, ciekawe, czy ma kamerę z przodu, ma, naprawdę fajnie to wygląda. Co prawda teraz się kręci to W taki magiczny sposób. Dobra, może jechać 40 na godzinę. Dobra, jak sobie przyhamuję. No fajnie, naprawdę fajnie to wygląda, spoko rower. Co tutaj mamy jeszcze? Landini Rex 420, taki fajny mały traktorek, z tyłu też malutkie narzędzie, jak widzicie, do uprawy różnych rzeczy w sadzie. Mamy kolejną, tu mamy kolejną ładowarkę, więc jeszcze jedna ładowarka. Mamy jeszcze jednego Fendta, który jest dość charakterystyczny, bo jest to taki ciągnik z taką paką z przodu, więc zastanawiam się, gdzie ten ciągnik ma ukryty silnik, gdzieś pewnie pod spodem. Natomiast no, jest to taki ciekawy model Fendta, jest to również mod, który jest w tej paczce z tej mapy. No i moi drodzy, Nissan Navara. Tyle tutaj mamy z narzędzi, z pojazdów, z maszyn, można powiedzieć, którymi można jeździć. Oprócz tego mamy jeszcze kilka innych mniejszych pojazdów. Tu jeszcze taka fajna przyczepka. Zobaczmy sobie w takim razie generalnie w sklepie, co my tutaj posiadamy na start. Mody i DLC to są te wymagane paczki, także tutaj wszystko jest do pobrania. No i teraz zobaczmy posiadane przedmioty. Mamy tego Fendta, mamy kilka innych drobiazgów, więc generalnie jeżeli chcecie zobaczyć, co mamy na starcie, to naprawdę to gospodarstwo jest wyposażone na początek bardzo, bardzo dobrze. Niczego nie trzeba kupować, żeby można było bawić się na tym gospodarstwie już na starcie. Generalnie jak to gospodarstwo wygląda? Uważam, że z zewnątrz prezentuje się ono świetnie, dlatego że mamy tutaj właśnie klimat takiej, no takiej wioski, dokładnie czegoś takiego, co miało tutaj zostać osiągnięte. I jeśli chodzi o, tutaj jak widzicie mamy, nie ma wyjazdu z farmy, gdzie się wyjeżdża z farmy? Myślałem, że tam. Jeśli chodzi o klimat farmy, to naprawdę uważam, to już mogę przejść do podsumowania farmy. Też raczej nie będę zwiedzał tutaj całej tej farmy, dlatego że ona jest świetna. Można sobie pochodzić po tych wszystkich budynkach praktycznie. Może przejdziemy się, wiecie co, zrobimy sobie taką krótką wycieczkę. Tu akurat tego nie można otworzyć. Chciałem powiedzieć, że można pochodzić, a jak widzicie nie po wszystkim, ale spróbujemy sobie wejść teraz tu na górę, dlatego że mamy tutaj mnóstwo garaży, które, no, po których po prostu można sobie chodzić i no i to wygląda bardzo, bardzo realistycznie, więc jeśli chodzi o realizm tej mapy, to oczywiście tutaj jest on bardzo, bardzo wysoki. Tutaj możemy sobie, ciekawe czy to można otworzyć. Tak, tu można sobie otworzyć, więc w razie czego, gdybyśmy na przykład chcieli sobie tutaj zmagazynować, a zmyślam teraz, ale powiedzmy jakąś słomę, to mamy piękną szopę z dachem, w której możemy to zrobić. Więc generalnie rzecz biorąc, gospodarstwo jest zrobione bardzo realistycznie. Takie miało zostać zrobione i uważam, że twórcom się to po prostu udało. Jeśli chodzi o zwierzęta, bo teraz o tych zwierzętach troszeczkę opowiemy sobie, a potem przejdziemy do całej mapy jako takiego całokształtu. Mamy tutaj dużo padoków dla koni na przykład. Mamy tutaj miejsce do hodowli świnek, mamy też miejsce do hodowli, jeśli dobrze kojarzę, krów. Jak to tutaj wygląda? Ponieważ jest to nieco, nieco to wygląda inaczej. Zobaczcie na przykład tutaj. Wystarczy, że sobie podejdziemy w to miejsce. O, tutaj trzeba kliknąć R. W złym miejscu stoję. Dlaczego? Halo? Świnio, pojaw się. No, gdzie ta świnia?
Jak widzę, coś się zepsuło. O, dopiero tutaj, także w tym miejscu muszę się ustawić. No i mamy takie świnki, które możemy sobie kupić bez najmniejszego problemu. Weźmy sobie taką na przykład świnkę. No i jak widzicie, możemy mieć 100 świnek od razu. Tutaj jest już, moi drodzy, tak. Zagroda, spacja, kup, chcę kupić świnki. No i zobaczmy, jak te świnki teraz będą wyglądać. Oczywiście one nie będą nam uciekać z farmy, mam nadzieję, natomiast wyglądają naprawdę przyzwoicie, więc jeśli chodzi o taką hodowlę zwierząt, już od samego początku, moi drodzy, możemy tutaj robić bardzo, bardzo wiele rzeczy. Sterta na obornik z rozrzutnikiem oczywiście już na nas czeka, także jeśli chodzi o hodowlę zwierząt, to naprawdę ta mapa może się podobać. Naprawdę ta mapa może się, uważam, podobać. Tutaj będziemy mieli jakiś garaż, proszę, otwórzmy sobie i zobaczmy. To są właśnie te garaże na nasze traktory, na nasze maszyny, tam też jest kombajn. Tutaj jest wyjazd z farmy. Jeszcze chcę zobaczyć, wiecie co? Strasznie bym chciał zobaczyć jeszcze jedną rzecz, zaraz będę musiał chyba... O, tu się otwiera. W którym dokładnie miejscu mamy, przejdźmy sobie może od razu po prostu w to miejsce. A, tu nie możemy przechodzić, proszę, nie możemy tak się teleportować. Tutaj mamy produkcję sera, ponieważ ta farma jest rozbita na kilka miejsc. Wygląda to troszkę niestandardowo. Tu mamy oborę dla krów, która jest o tyle charakterystyczna, że jak widzicie w każdym jednym takim boksie możemy mieć jedno zwierzę. No i co jest ciekawego, to fakt, że możemy mieć tutaj byka, więc jest to jak najbardziej bardzo realistyczna sprawa. Kupiłem sobie właśnie tutaj byka, możemy mu nawet zajrzeć, jak widzicie, pod spód i od razu widać, że to jest byk. Jeżeli oczywiście ktoś dalej mu nie wierzy, kupmy jeszcze dla niego partnerkę, jedną sztukę, nie można więcej, dlatego że do każdego boksa, tak jak tutaj widzicie, można wstawić tylko jedno zwierzę. Tak tutaj wygląda to na mapie HOF BERGMANN. Tutaj możemy karmić te nasze krówki, tutaj możemy też ogarniać sobie, jak widzicie, mamy tutaj, o, popatrzcie, tu sobie otworzyłem, tu mamy też przyczepkę na mleko, tu generalnie mamy dojarki, także bardzo, bardzo realistycznie to wygląda. Tak to miało zresztą, taki był zamysł twórców, więc zostało to, uważam, osiągnięte w bardzo dobrym, no po prostu w bardzo wysokim stopniu. Ciekawy jestem, czy gdy ustawię się w tym miejscu, to czy będę mógł kupić więcej krów i dokładnie tak właśnie jest. Tutaj mogę kupić 100 krów, także w zależności od tego, gdzie się ustawię, tam mogę kupić pojedyncze zwierzątka, tutaj mogę kupić po prostu krowę, dokładnie tak jakbym to robił na każdej innej mapie. Zobaczcie, mamy tutaj również kury, jeżeli byśmy sobie chcieli chicken, ale tutaj chicken, gdzie te chickeny tutaj, tu jest kran, więc fajnie, ale to co? Tutaj jest kran, spoko, natomiast chickeny będą, czyli nasze kurczaki, jak widzicie, już tutaj chyba sobie żyją. Tylko znowu zbagowane jest to miejsce, w którym można ogarniać te zwierzątka, dlatego że popatrzcie, W którym to jest miejscu? O, dopiero tu, także jest to troszkę zbagowane. Mamy 21 kur. Oprócz tego możemy mieć, jak widzicie, takie, to chyba są kaczki. Na pewno tutaj jest duck i to jest kaczka, więc jeżeli mamy kaczki, aż sobie kupię kaczki. Aż sobie kupię, wiecie co, może nie 6, a dobra, możemy kupić 60 kaczek, więc jeśli chodzi o taki realizm, to zdecydowanie, a to jest kaczor przecież, to będzie kaczor, dobra, to kupmy sobie kaczkę i kaczorka, hop, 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 no wskakujże, no czemu nie mogę wejść do moich kaczuszek? No i zobaczcie, zobaczcie jak się to tu prezentuje. Mamy, moi drodzy, kaczki, także no wygląda to, uważam, bardzo, bardzo ładnie. Malutka kaczuszka, żebym jej nie rozdeptał, tutaj większa kaczuszka. Nie było czegoś takiego wcześniej, więc jeżeli chcecie sobie hodować kaczki, no to chyba nie ma nic lepszego właśnie od mapy HOF BERGMANN. Tutaj mamy taczkę, ale do tej taczki, proszę, my możemy jeździć tą taczką normalnie. Także to też jest bardzo duży poziom realizmu tutaj. Nie ukrywam, że jest to ogromny plus, chociażby właśnie do tej mapy. Zobaczmy jeszcze, czy mamy jakieś zwierzęta. Dlaczego tak się zastanawiam nad tym? Dlatego, że zobaczcie, że ta nasza farma jest tutaj bardzo rozległa. Ona jest w tym miejscu, ale mamy tutaj mnóstwo właśnie tych padoków dla koni, mamy miejsce dla krów, tutaj mamy kolejne miejsca, tu mamy miejsce na przykład dla świnek jeszcze, czy nawet dla naszych kur, jeżeli tego jeszcze nie powiedziałem wcześniej. Więc generalnie jeśli chodzi o hodowlę zwierząt, ta mapa jest naprawdę ukierunkowana na hodowlę i trzeba po prostu to oddać. No to tak, jeśli chodzi o plusy, ogromnym plusem będzie właśnie możliwość uprawy, inaczej, hodowli wielu zwierząt w taki troszkę inny sposób niż jesteśmy do tego przyzwyczajeni w farmingu, bo tutaj generalnie ta gospodarka jest zdecydowanie ukierunkowana na zwierzęta, więc żal by było z tego nie skorzystać. Zobaczmy sobie może na uprawy, czy mamy tutaj coś ekstra, czego tutaj wcześniej w farmingu nie było. Zobaczcie, mamy grape juice, jakiś tam package, red wine, także mamy nowe przy okazji, jakby to nazwać, mamy dodatkowe miejsca, mamy dodatkowe produkty, które możemy produkować, na przykład mleko UHT, na przykład goat milk, goat cheese, uwaga, cucumbers, mamy tak, ogórki i całą masę innych rzeczy. Zobaczcie, mamy ogórki, mamy kalafiory, mamy cebulę, mamy jabłka, co jest ciekawe, bo mamy tutaj jabłka i mamy kompost. Zaraz będę chciał zobaczyć, w jaki sposób wyglądają te uprawy. Może kiedyś zrobię nawet o tym osobny odcinek, nie wiem. Dzisiaj oceniam mapę, więc przede wszystkim chcę zobaczyć, jak ta mapa się prezentuje. Mamy kilka nowych gatunków zwierząt, mamy kilka nowych rodzajów upraw. Zobaczmy sobie w sklepie. Ja sobie tylko tak na szybko zobaczę w sklepie, czy po prostu to jest w sadach, czy gdzieś indziej, bo przyznaję się bez bicia, Dopiero teraz się przekonałem o tym, że jednak po prostu nie wszystko jest tak, jakbym chciał. Tutaj, jak widzę, nie możemy tego uprawiać, więc teraz moje pytanie do Was brzmi, aż sobie zobaczę jeszcze w jednym miejscu, obciążniki, posiadane przedmioty, siewniki. No nie, nie ma tutaj czegoś takiego, więc moje pytanie brzmi, w jaki sposób mogę uprawiać na tej mapie ogórki, kalafiory, a cebulę czy na przykład jabłka. Bardzo jestem ciekawy, w jaki sposób możemy sobie to robić, także dajcie proszę znać w komentarzach, jeżeli ja tego nie rozgryzę, to mi na pewno pomożecie. A teraz jedziemy na wycieczkę po mapie. Teraz jedziemy na wycieczkę po mapie. Bardzo jestem ciekawy, jak ta mapa wygląda. Co prawda ja już tutaj się po niej przejechałem, więc pojedziemy sobie zobaczyć może kilka takich miejsc. Chcę Wam przede wszystkim pokazać, w jaki sposób ta mapa po prostu wygląda, a dodatkowymi uprawami zajmiemy się po prostu za jakiś czas. Pojedziemy sobie w lewo. Gospodarstwo oceniam 10 na 10. Naprawdę nie mogę się do niczego przyczepić. Przepraszam. Nie mogę się do niczego przyczepić. Uważam, że gospodarstwo jest zrobione na bardzo wysokim poziomie. Gospodarstwo oddaje klimat, który miało oddawać. No, jest to mapa, przynajmniej na gospodarstwie, co do której nie można mieć według mnie żadnych zastrzeżeń, podobnie jak do gospodarstwa na przykład na mapie Osada. Uważam, że poza drobnymi niedorobkami na osadzie, jak na przykład te krowy, których tam nie ma, pozdro dla kumatych, kto tam wie, o co chodzi, no to teraz tutaj mamy na przykład biogazownię. Bardzo jestem ciekawy, czy ja to mogę sobie otworzyć. No nie, to jest normalny płot, więc ja tutaj tego nie otworzę, chociaż jak widzę, mam tutaj kłódkę. Ta kłódka na pewno będzie z czymś związana. Jeszcze pewnie nie jestem w stanie ogarnąć z czym. Zaraz to zobaczymy. Pojedziemy sobie do jednego miejsca, dlatego że teraz chcę Wam powiedzieć, jak ta mapa się prezentuje według mnie, bo tego ma dotyczyć przede wszystkim odcinek, jakie są moje odczucia z jeżdżenia po tej mapie, jakie są moje odczucia po prostu z przyglądania się tej mapce. Tutaj jak widzicie mamy, co my tu mamy? Czekajcie, muszę zobaczyć. Nie mogę tu nawet wskoczyć. Halo? Może mi się uda. O, może na to sobie wskoczę. Bardzo jestem ciekawy, co to jest, bo przyznam szczerze, nie do końca wiem. Silos na kiszonkę? No to tak wygląda, albo silos na gnojówkę może być. Dobra. Ej, wybaczcie mi, ale jedziemy sobie dalej, bo ja się znowu tutaj rozgadałem nie na temat. Popatrzcie, jak wygląda ta mapa. I dla mnie to jest pierwszy minus. Ta mapa z tej perspektywy wygląda, jakby była niedorobiona. Po prostu, tak jakbyśmy mieli pół mapy. I mogę wam już powiedzieć, nie będziemy musieli jechać do tego jeziorka. Do tego jeziorka nie da się dojść, więc to mnie bardzo rozczarowało, gdy ogarniałem sobie tą mapę. I przyznam szczerze, Ja tu mam troszkę zbyt małe zróżnicowanie. Dla mnie jest zbyt małe zróżnicowanie po prostu pól, może zbyt mała ich ilość. Naprawdę myślałem, że ta druga część mapy tutaj będzie też dorobiona, natomiast no my tego nie mamy. My tego nie mamy. Mamy tych pól nie aż tak dużo. Oczywiście do wydajnej gry więcej nie trzeba, natomiast kurde, niby są pola typowo takie powiedzmy prostokątne, niby są pola typowo o nieregularnych kształtach i wygląda to naprawdę fajnie, ale jakoś ta mapa dla mnie jest po prostu mała. Jakoś ta mapa dla mnie jest po prostu mała i dla mnie to jest taki trochę minus. Jakoś ciężko sobie tutaj mogę wyobrazić jakieś większe zbiory, jakieś większe żniwa, chociażby pod kątem naszych zwierząt. No kurde, jakoś tak bawiłem się na tej mapie chwilę, jeździłem sobie po niej i ona dla mnie jest troszeczkę taka miejscami bez wyrazu. No mamy trochę pola, trochę jak powiedzmy na mapie Erlengrad, ale dookoła no nie mamy jakichś takich wybitnych krajobrazów. Ja się czuję troszkę tak, jakby wyciąć ten środek z Erlengrad i tyle, i nie byłoby nic więcej. Natomiast tutaj mamy taką zagadkę, bardzo jestem ciekawy, czy jeżeli kupię ten teren, to czy będziemy mieli dostęp do tej ogromnej winnicy, dlatego że od tego uważam zależy moja finalna ocena. Bardzo jestem ciekawy, czy mogę kupić ten teren. Mogę, za 1 000 000 euro. I bardzo jestem ciekawy, czy teraz, gdy kupiłem ten teren, będę mógł wjechać po prostu na teren tej winnicy. Dlatego, że wcześniej nie było takiej możliwości, zaraz wam pokażę. Były takie drzwi z kłódką, nie można ich było otworzyć i jestem ciekawy, czy jeżeli kupię dany teren, to czy po prostu będę w stanie móc wjechać w to specyficzne miejsce. Tutaj była wcześniej kłódka i jak widzicie, kłódka jest nadal, ale gdy kupię ten teren, zobaczcie, kłódka się pojawia, teraz mogę to otworzyć. Jeżeli nie jesteście właścicielami tego terenu, nie możecie kupić właśnie tego miejsca. No i o ile uważam, że w środku tej mapy, powiedzmy tutaj, no nie ma niczego, co by mnie jakoś zachwyciło. No powiedzmy sobie szczerze, ja środek tej mapy oceniam na no, 2 na 10, no bo po prostu nie ma tu nic. Dla mnie, do czego bym się mógł jakoś wybitnie, no czym bym się po prostu mógł wybitnie zachwycić. No jest to dla mnie zwykła mapa, najzwyklejsza, nie ma tutaj niczego jakiegoś specjalnego. Natomiast tutaj, moi drodzy, mamy coś, czego chyba nie było nigdy wcześniej. Zobaczcie, zobaczcie, zobaczcie. Tutaj mamy możliwość tworzenia, właściwie oczyszczenia winogron I potem będziemy mieli jakiś tam biowaste, także zobaczcie, że mamy oczyszczone winogrona. Tutaj możemy mieć dużo różnych produktów pośrednich, chociażby mamy fermentację, naprawdę mamy dużo tutaj innych produktów, zachęcam Was do tego, żebyście sobie to zobaczyli. Możemy mieć tutaj grape juice, czyli ten sok winogronowy, możemy tutaj robić sobie na przykład wino czerwone z tego, fermentacja, czyli sfermentowane winogrona. Naprawdę, naprawdę to jest bardzo, bardzo realistyczne, więc to mi się już podoba. No i zobaczmy na tą największą, ogromną wręcz winnicę, no, która zrobiła na mnie ogromne wrażenie, gdy tutaj wjechałem po raz pierwszy. Ta winnica jest kosmicznie duża. Ta winnica jest ogromna, ona jest przeogromna, więc jeżeli ktoś chce się bawić w sadownictwo, to naprawdę myślę, że ma do tego świetne warunki. No, cieszę się, że udało mi się tu wjechać do tego sadu. Ten sad jest też zrobiony jak od linijki, więc nie powinno być problemu z jego obsługą. Szkoda troszkę, że do uprawy w sadach nie można zatrudniać pracowników. Może się to w przyszłości zmieni. Natomiast teraz tak. Ciężko wydać jednoznaczną opinię o tej mapie, może recenzję, dlatego że są tutaj elementy, które podobają mi się niesamowicie i są elementy, które no ja bym po prostu wyrzucił, więc dla mnie jest to mapa troszkę skrajności. Bardzo mi się podoba ten sad, dlatego że wreszcie nie musimy tutaj stawiać tych wszystkich grządek, tych wszystkich słupków, które swoją drogą są bardzo drogie, tylko mamy to już od razu, więc wydajemy 1 000 000 euro, ale jeżeli ktoś chce się pobawić w sadownictwo na poważnie, najlepiej na multiplayerze, no to ma tutaj gigantyczne pole do robienia właśnie, do zabawy w sadownictwo. Rewelacja. Jeżeli ktoś poszukuje większych pól, również na pewno nie będzie się nudził. Natomiast no, poza farmą, która jest przepiękna, poza tym cudownym miejscem, jakim jest uprawa winogron, i poza tym, że mamy dodatkowe zwierzęta i dodatkowe uprawy, dodatkowe półprodukty, które możemy sobie sprzedawać na przykład, to tu nie ma nic. Ja wiem, że czepiam się tego, ale tak troszkę mam niedosyt z tego względu, że po prostu część mapy jest zrobiona perfekcyjnie i genialnie, a cała reszta dla mnie jest zrobiona tak zwyczajnie. No chyba że czegoś nie widzę. No może jest tak, że po prostu nie widzę czegoś jeszcze, ale ta cała reszta, ta wszystkie pola, które są, jakoś tak troszeczkę mi... No brakuje mi takiego troszkę polotu, po prostu. Tak, ja bym tutaj może jakąś rzeczkę dodał, może jakoś to troszkę bardziej urozmaicił, bo ja nie czuję tego klimatu tej mapy, będąc, wiecie co, jeżdżąc sobie po polach. Natomiast jeśli chodzi o te dodatkowe miejsca, czyli winnice, jeśli chodzi o gospodarstwo, jeśli chodzi o dodatkowe uprawy czy zwierzęta, no jest to genialna sprawa, więc może, żeby to też nie zabrzmiało tak, że ja się tu będę tylko czepiał tej mapy, bo uważam, że ona jest naprawdę, naprawdę fajna. I zaraz wydam sumaryczną ocenę.
Ale no, jest coś, do czego bym się tu mógł przyczepić. No troszkę brakuje mi tego, że ta północna strona jest jakby troszkę niedorobiona, no ale to już nic. Jeszcze ostatnią rzecz, którą chcę sobie zobaczyć tutaj, moi drodzy, to jest pytanie do Was właśnie, w jaki sposób możemy sobie to wyprodukować. I jeszcze ostatnia rzecz, łańcuchy produkcji, dlatego że jak widzicie tutaj mamy na przykład różnego rodzaju sery. Proszę, goat cheese możemy sobie robić. Jak widzę, mamy tutaj różne rodzaje mleka. Zobaczcie, mamy tutaj mleko niebieskie takie i mleko takie troszkę mniejsze. To jest chyba mleko goat, to jest jak koza. Mamy masło, mamy wheat, mamy barley. No i fajnie, możemy sobie robić tutaj na przykład płatki zbożowe z różnych rzeczy. Możemy sobie robić mąkę, możemy sobie zrobić mleko UHT, także też bardzo, bardzo fajnie. No i mnóstwo innych rzeczy właśnie związanych z produkcją wina. Także naprawdę bardzo, bardzo mi się to podoba. Możemy robić wino czerwone i to w 4 krokach, więc jeżeli ktoś jest miłośnikiem wina, to naprawdę myślę, że będzie tutaj się bardzo, bardzo mógł cieszyć z tego właśnie, że taka jest szansa. Jeszcze ostatnią rzecz, którą chcę zobaczyć, to są ceny, mianowicie tak, zobaczmy, ile kosztuje wino. No troszkę, troszkę kosztuje. Brak dostępnego punktu skupu to akurat jest dziwna sprawa, no ale to nic. W każdym razie powiem wam tak, jeszcze sobie zobaczę, wiecie co? Ostatnią rzeczą, którą sobie zobaczę, to są zwierzęta. Pszczoły, inne konie, świnie, krowy. No dobrze, tutaj nie widzę nic innego, co byśmy mieli. Okej, mam, ale proszę, mam zbyt wiele zagród, czyli na przykład nie jestem w stanie dostawić już żadnej nowej zagrody. To też jest taki troszkę minus w tym miejscu, no ale trudno. No ale trudno, nic więcej sobie tutaj nie zrobimy. Ciekawy jestem jeszcze jednej rzeczy, ponieważ jeżeli to jest goat, to jest horse stable, proszę, horse stable box. Jeszcze sobie muszę zobaczyć, tu mamy calf iglo. Może jak ja się tu zbliżę, kurde. Horse stable, dobra, wiecie co zrobimy? Ja sobie wejdę po prostu w zwierzęta, mamy calf iglo, tutaj już mamy. No i tyle, no i tyle. Tak to wygląda. Więc pytania do Was są aktualne. Osobiście uważam, że ta mapa jest warta uwagi. Naprawdę każdy sobie powinien na niej chwilę pograć, zobaczyć, ocenić. Ja oceniam ją na mocne 8,5 na 10. Mimo tego, że są rzeczy, do których mogę się przyczepić, naprawdę uważam, że jest to bardzo fajna mapa. Polecam ją Wam. Czy będzie jakaś seria na tej mapie? Raczej nie, chyba że zrobimy sobie jakiś pojedynczy odcinek kiedyś, może. Natomiast raczej nie przewiduję z tej mapy jakiejś większej serii, mimo tego, że ona mi się bardzo podoba i może jakieś pojedyncze odcinki po prostu za jakiś czas sobie wlecą. Mimo wszystko uważam, że jest to naprawdę fajna mapa, godna uwagi, na pewno będzie się Wam tutaj na niej grało, myślę, że dobrze. Jednak Nie widzę tutaj jakichś takich wystrzałów poza chociażby tym gospodarstwem, które jest po prostu genialne i całą masą innych rzeczy, która, no tak jak to, co już Wam wcześniej po prostu wymieniłem. Tak czy inaczej, uważam, że naprawdę jest to mapa godna uwagi i mam nadzieję, że będzie się Wam na niej dobrze grało. Jeżeli film Ci się podobał, zostaw łapkę w górę, komentarz dla zasięgu. Będzie mi miło, jeżeli również zostawisz. No i cóż, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Trzymaj się, cześć!